Dzisiaj opowiem Ci, co to są zmienne, co to są stałe. Zobacz. Tak zapisuję imię. W tej chwili stworzyłem zmienną, która nazywa się imię i w środku tej zmiennej zapamiętamy sobie Jan. I to jest właśnie w ten sposób komputer coś zapamiętuje. W tej chwili od tej linijki możemy już coś z tym imieniem zrobić, czyli na przykład zrobić console write line imię. I kiedy piszemy tu var, to znaczy, że nam chodzi o variable, czyli o zmienną, czyli to jest zmienna. I kiedy na początku C Sharpa nie można było tak zrobić, nie można było napisać var i podać imię. Trzeba było napisać, konkretnie podać, jaki ma być typ. Trzeba było na przykład w tym przypadku jest to string. Ale to coś jest typu string. Od pewnego momentu można napisać zmienną i w momencie, kiedy po drugiej stronie znaku równa się napiszemy, co ma się przypisać do tej zmiennej, to ta zmienna automatycznie przyjmie ten typ. O, i tutaj jeśli mamy taki zapis, że Jan to jest string, czyli napis, string to jest napis, to jeśli po lewej stronie nadjedziemy myszką na var, to on powie, że to jest system string, czyli to jest string tak naprawdę. Czyli on, Visual Studio, po wprowadzeniu tej części, zamiast tego var automatycznie zapisze za nas, tylko tego nie pokazuje, ale zrobi takie coś. Napisze za nas string. Bo tak naprawdę za każdym razem powinniśmy w ten sposób pisać. I o ile w tym przypadku napisanie string jeszcze ma sens, to na przykład jakbyśmy robili tak, object, no to można z małej litery, bo to są aliasy. Jeśli byśmy w ten sposób pisali, to w zasadzie mówimy, że tworzymy zmienną osoba typu object I to ma być nowy object, czyli tworzymy obiekt z klasy obiekt, tworzymy tą osobę. Tutaj w tym miejscu tworzymy, przypisujemy ją do tej zmiennej i w tym momencie dwa razy w zasadzie musimy napisać object, object. I to var miał tworzyć takie coś, że kiedy wpiszemy var osoba, to w tym momencie my widzimy, że to będzie object. Tak samo tu zresztą widzimy, że przypisujemy tu string, czyli to będzie string. Wtedy te var powstało tylko po to, żeby zaoszczędzić nam czasu, żebyśmy nie musieli za każdym razem pisać typów, ponieważ te typy, one czasami mogą być na przykład, nie wiem, to może czasami tak wyglądać. O. One czasami mogą tak wyglądać. Kiedy się robi jakieś duże systemy, to bardzo często takie długie, takie długie klasy powstają. I wtedy, żeby, a czasami nawet to wygląda tak, że to będzie na przykład jeszcze jakiś napis i kropka i dopiero nazwa klasy. I wtedy musielibyśmy zapisać to w ten sposób. O. I żeby dwa razy w jednej linii nie pisać takiego długiego napisu, zostało wprowadzone w którymś momencie takie słówko var, które jest skrótem od zmienna, czyli variable. O, od takiego czegoś. To jest skrót od takiego słowa. Jak wpiszemy var, to po prostu nie musimy od tej pory pisać tego, ponieważ Visual wie, że w to miejsce wstawi sobie na stałe. To nie jest tak, że to jest nieistotne, ponieważ w tym momencie, kiedy tu przypisujemy string do tej zmiennej, to automatycznie on już pokazuje, że to jest string. Po prostu on tam wstawia za nas ten string i nie pokazuje tego. Od razu jak to wpiszemy tą linijkę. To nie jest tak, że ten imię nie ma typu. Ono ma typ konkretny. Jak nadjedziemy myszką, to widać, że to jest string. A tu nie nadjedziemy, ponieważ no, nie mamy tych klas zdefiniowanych. To tylko jako przykład podałem. Dobrze, uruchomię ten program i zobaczymy, czy to imię się wyświetli. O, super, Jan. Tu Ci pokażę jeszcze, jak wstawić te imię w środek jakiegoś napisu.
To jest taki string, przed którym piszemy dolar i wtedy możemy w klamrach wstawić tu dowolną zmienną i ta zmienna wstawi się w to miejsce. I będzie to tak wyglądało. Nasz bohater ma na imię Jan. Jeśli jesteś zainteresowany filmem o stringach, chciałbyś zobaczyć, dowiedzieć się czegoś więcej, jak działają stringi, to nagrałem dla Ciebie film o stringach i na końcu tego nagrania dam Ci link do tego właśnie filmu, żebyś mógł sobie dokładnie obejrzeć, jak działają stringi i dowiedzieć się czegoś więcej o stringach. No to teraz troszeczkę pobawmy się tymi zmiennymi, na przykład var wiek i chcemy, żeby wiek był liczbą, czyli piszemy na przykład 12. W momencie, kiedy napiszemy 12, to on nam pokazuje tutaj, jak podjedziemy na dwunastkę, że sama liczba 12 to jest liczba typu int32, czyli to jest liczba całkowita, integer. Int pochodzi od integer i to jest liczba całkowita i tu też pokazuje, że zmienna wiek też już przyjęła ten typ. Ten typ, który jest po prawej stronie, automatycznie przepłynie na lewo. Czyli my powinniśmy teraz zrobić tak. Tak się robiło kiedyś. Teraz też czasami tak się robi. Jeśli na przykład po drugiej stronie jest jakaś metoda i nie wiadomo, jaki on typ zwraca, no to wtedy piszemy sobie ten int, żebyśmy od razu jednym rzutem oka widzieli, co to jest ten wiek. Zawsze możemy sobie oczywiście podjechać myszką, ale czasami jest lepiej to widzieć. Ale jeśli po prawej mamy liczbę, no to wiadomo, że to będzie. Ale jeśli byśmy chcieli, no na przykład tutaj, powiedzmy, że zrobimy wzrost tego bohatera. I wzrost bohatera będzie Na przykład 1,82 m i teraz i pół. W momencie, kiedy dodamy kropkę, podamy liczbę po przecinku, w tym momencie on już wie, że nam nie chodzi o integer, czyli liczbę całkowitą, tylko chodzi o liczbę z przecinkiem. I taką liczbę definiujemy za pomocą słówka double. I wtedy możemy wprost napisać double, a możemy, jak jesteśmy leniwi, napisać var, albo chcemy zaoszczędzić miejsce na ekranie. I wtedy widzimy, że wzrost to jest 182,5 cm. Możemy też dać datę urodzenia, czyli data urodzenia i możemy zrobić new i możemy podać, czyli 12 marca 1990. Widzisz tutaj, jak daję takie dwa ukośniki, to znaczy, że chcę napisać jakiś komentarz. I to nie jest program, tylko komentarz do tej linijki. On nie będzie się wykonywał, nie będzie działał, jest po prostu zwykłym komentarzem. Jak chcesz coś skomentować, to możesz wpisać takie dwa ukośniki. Jeśli jesteś zainteresowany dokładnie, jak można robić komentarze, bo komentarze można robić na różne sposoby, to przygotowałem taki film, w którym opisuję komentarze. Poszukaj takiego filmu, dam Ci do niego link i będziesz mógł dokładnie zobaczyć, jak działają komentarze. Ale jeśli nie masz czasu albo ochoty, to wystarczy, że takie coś wpiszesz po dwóch ukośnikach i to, co wpisałeś po tych ukośnikach do końca linii, jest zwykłym opisem tego, co jest dalej. Czyli możesz tu wpisać, co chcesz, to nie ma znaczenia i jest to tak pokazane wtedy na zielono, czyli widać, że to jest komentarz. I tutaj skorzystaliśmy sobie, pisząc ten date time, właśnie z takiej klasy z frameworka. We frameworku masz stworzoną specjalną klasę, która obsługuje daty. Nie bawimy się sami datami, ponieważ daty są zaawansowanym typem i godzina też. Jest to po prostu złożony typ. I mamy do tego specjalną klasę dateTime. I możemy taką datę urodzenia sobie zdefiniować. Jak tworzymy nową klasę, to możemy w nawiasach podać jakieś parametry. Czyli tutaj widać, jak naciśniesz Ctrl Shift Spacja, możesz zobaczyć, jakie parametry przyjmuje ta Ta klasa przy tworzeniu, czyli ona tu przyjmuje 12 wersji, czyli w 12 wersjach możemy, jak teraz strzałka w górę, strzałkę w dół będę wciskał, jak to okienko jest wyświetlone, to mogę sobie ją stworzyć, mogę sobie stworzyć new date time bez żadnego parametru, wtedy ona stworzy się, jak się ostatnio okazało, bo sprawdzałem, że stworzy się 1 stycznia pierwszego roku. Tak działa ten date time. Tu możemy podać tiki, liczbę, która reprezentuje datę. Bo gdzieś tam w środku ta data jest zapamiętana jako pojedyncza liczba i możemy tą liczbę po prostu liczbą operować. Możemy podać właśnie rok, miesiąc, dzień. No i to możemy podawać jeszcze jakieś różne kalendarze, bo w różnych kalendarzach różnie ta data może funkcjonować. Możemy podać jeszcze godzinę, minutę, sekundę, bo jak nie podamy tutaj godziny, minuty, sekundy, no to one będą ustawione na 0, czyli jakby nie interesuje nas część związana z czasem time, tylko wypełniamy tą część związaną z datą date. Ale możemy po przecinku jeszcze dodać godzinę, minutę i sekundę i będziemy, jeśli na przykład chodzi nam o dokładną godzinę z datą, to wtedy podajemy. Jeszcze możemy sobie zrobić typ var obecny. Typ typu bool, to jest taki typ typu bool. Jeśli podaliśmy true albo false tutaj i ten typ, możemy nawet go tak zapisać, ponieważ teraz tego nie widać. O, czyli już nie używamy tego słówka var, tylko piszemy sobie bool. I jeśli on jest true, to jest tak, obecny, a jeśli jest false, to jest nieobecny. Czyli możemy taki ptaszek jakby postawić, zaznaczony albo niezaznaczony. I komputer po prostu każdą tą zmienną pamięta w swojej pamięci. W momencie, jak uruchamiamy taki program, to Windows rezerwuje kawałek pamięci tylko dla tego programu. I nasz program ma dostęp do tej pamięci i C Sharp, jak tworzymy sobie na przykład imię, to C Sharp sobie zapamiętuje w pewnym miejscu to imię i wpisuje tam po kolei te wszystkie literki. Jak sobie robimy wiek, to on 12, ale teraz na przykład jeśli jakaś rzecz jest stała, stawiamy wtedy const, to znaczy, że od teraz podamy stałą. Wygląda to tak samo jak zmienna. O, wpiszemy string, kolor oczu, czerwony.
No czerwone oczy to może nie, zielone. To może usunę, bo to był tylko przykład, że może być bardzo długie. Zobaczmy, że wiek, czyli możemy zrobić, że od tej linijki wiek to się równa poprzedni wiek plus 1 i ma tyle lat. I zobaczmy, czy nasz bohater ma 13 lat. Czyli w tym momencie zmieniliśmy na 13 lat i tu się powinna 13 wyświetlić. No to uruchamiamy i proszę. Nasz bohater ma na imię Jan i ma 13 lat. I mogliśmy wiek zmienić, ale kolor oczu już zmienić nie możemy, ponieważ on nam mówi, że lewa strona przypisania, czyli po lewej stronie od znaku równa się, czyli tutaj, musi być zmienną property lub indekserem, czyli po lewej stronie musi być zmienna, a w momencie, kiedy napisaliśmy te const, to kolor oczu stał się stałą. I tu jest napisane local constant, czyli kolor oczu ustawiliśmy sobie już na stałe, czyli tylko w tej linijce mogę zmienić kolor oczu na zielone. Potem już, jak przejdę tą linię dalej, niczego już nie mogę zmienić. Nie da się tego. I piszę błąd, nie można zmienić stałej. To jest tak w podstawowy sposób, bardzo, bardzo elementarny, podstawowy, opisanie, jak komputer pamięta dane w pamięci swojej, czyli jak tworzymy zmienne i stałe i potem możemy ich w czasie działania programu używać. I tutaj widzisz, jak te zmienne trzeba zdefiniować. Także to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam, cześć.